Andrzej Klawitter. Grupa trzymająca władzę. W naszym pięknym kraju, czasy ostatnimi, poszukuje się grupy trzymającej władzę, która, mając wiele ważnych spraw na uwadze, nie chce kłopotami się bratać ze wszystkimi. Komisję posłów w tym celu powołano, by sprawę wyniuchała szybko i rozumnie, same tęgie głowy zasiadły w niej dumnie. Wielkie uprawnienia temu gremium dano. Posłowie w te pędy do pracy zasiedli, ułożyli znamienitych Polaków listę, których uczynki nie były dość przejrzyste i przed swe marsowe oblicze ich przewiedli. Zaczęła się przepytka, jakiej kraj nie widział, choć wiele przeżył w latach swych ostatnich, nawet ząbki wyszczerzył do sąsiadów bratnich, pozwani obywatele pytań mieli przydział. Cóż za festiwal gadania, czasem bez pamięci, piętrzą się tony zapisanego papieru. No, nie tak jak w siermiężnych czasach P R L u, niełatwo się połapać, kto tutaj kim kręci. Co prawdą jest, co kłamstwem martwią się posłowie, wydłużyć trzeba listę, rzekł smutno szef gremium, co znowu zwiększy nasze niechciane premium. Listę powiększono, nie mieściła się w głowie. Sprzątaczki i woźni przed gremium się zjawili. Tacy najwięcej wiedzą, argumentowano, choć w jednej ręce owies, a w drugiej siano. I posłowie pojęli, że się pomylili. Gdy sprawy się ślimaczą, lud się denerwuje. Chce w końcu poznać grupę władzę trzymającą, żeby jej podziękować za kabzę puchnącą. Zbyt przewlekłe czekanie rewoltą skutkuje. Wreszcie sukces. Po wielu porażkach skromnych szef gremium rzekł ludowi: z radością zdradzę, że wykryliśmy, iż grupa trzymająca władzę to ponad trzymilionowa grupa bezrobotnych.